Pani Zofia znalazła swój raj na ziemi. Sielskie Mazury, ukochany mąż, gromada wnuków. Lecz w cieniu tej idylli czaiło się niewidzialne zagrożenie, gotowe zniszczyć wszystko. Ta historia to dramatyczne ostrzeżenie, które każdy powinien usłyszeć. Zofia, spełniona kobieta, marzyła o domu na wsi. Sprzedali wszystko, by zamieszkać w dworku otoczonym sadem. To był ich azyl, ich raj. Lecz spokój zakłócał uporczywy wróg. Gryzonie, chrobot w nocy, bezczelne myszy i szczury. Pani Zofia czuła narastającą frustrację. Jurek, masz się tego pozbyć, zażądała. Nie pozwolę, by to plugastwo zatruwało nam życie, zwłaszcza przed przyjazdem wnuków. Jerzy znalazł rozwiązanie. Prawdziwi fachowcy, doktorzy od szczurów, zapewniał. Kupił najskuteczniejszą trutkę, nieodpartą dla gryzoni, zabijającą w minuty. Proste pojemniki, bez zabezpieczeń. Cena za spokój? Usunięcie trucheł. Zofia odetchnęła z ulgą. Wnuki przyjechały, rozjaśniając dom śmiechem. Wieczorem na werandzie delektowali się chwilą. Wtedy Zofia zapytała o szczurzego doktora. Jerzy opowiedział o trutce, o jej skuteczności. Zofia poczuła dreszcz niepokoju. Czy powiedziałeś, że będą tu dzieci? Zapytała drżącym głosem. W tej samej chwili nadbiegły wnuki. Babciu, patrz, co znaleźliśmy, zawołała Ania, trzymając małe pudełeczko. Leżało pod kredensem. Są pyszne, takie słodziuteńkie. Zofia oniemiała, widząc różowe prażynki. Jej mąż otarł czoło drżącą dłonią. Ta historia to mrożące krew w żyłach przypomnienie o ukrytych zagrożeniach. Nie pozwól, by chwila nieuwagi zniszczyła szczęście twojej rodziny. Działaj odpowiedzialnie. Życie twoich bliskich jest bezcenne.